Dzień dobry. No i znalazłem coś podobnego jak na zdjęciu, które zamieściłem na Bookface'ie. W komunikacie, że idę szukać zieleni. Na razie to jest tego lipa. Znaczy lipa, no mało, mało, mało. Lipa nie jest, bo jest fajnie. Jak to było we filmie, bunkrów nie ma, ale też jest pięknie. Czy coś w ten deseń. Na razie jest jeszcze krajobraz jak gdyby lesien- jesienny. Ale pogoda ładna, jest cieplutko, założyłem za dużo rękawów, musiałem się porozpinać. O, słoneczko świeci, w oczy razi. Brew muszę marszczyć. Później będę musiał sobie ten założyć, ten krem taki wygładzający. Ale to na wieczór, na wieczór. O, no to w zasadzie tyle, co chciałem powiedzieć, że znalazłem to, co miałem znaleźć. Co rusz, co rusz inny telefon, co rusz nie wiem gdzie to się wyłącza. Do zobaczenia, możecie mnie wszyscy... <clears throat> Kurde, coś mnie gryzie. Łapknąć, nie hejtnąć i tak dalej. Cześć. Cześć. Nie działa. No co za sprzęt, kurde. No to nie, jednak się nie pożegnamy, będziecie musieli patrzeć. To ja szukam. O, jest odblokowane. To jeszcze raz cześć.